W dzisiejszym odcinku zmierzę się z graczami ze wszystkich zakątków świata. Spędziłem w Fortnite prawie 10 tysięcy godzin, z czego wiele z nich poświęciłem na trenowanie. Czy to mi wystarczy, abym wykonał dzisiejsze wyzwanie? Jedna osoba już próbowała, ale z marnym skutkiem. Chodzi o wygranie gry na każdym dostępnym regionie w jak najkrótszym czasie. Problemem nie będą wyłącznie moje umiejętności, ale też rosnący z każdą kolejną grą ping. Aktualny rekord należący do Jacoba wynosi 3 godziny i 10 minut, ale dzisiaj się to zmieni. Tutaj macie zwycięzcę 1000 fałdolców z poprzedniego odcinka, a jeśli dzisiaj to ty chciałbyś wygrać, to napisz w komentarzu, jaki jest twój ulubiony mityk z tego sezonu i podaj swój nick z Fortnite'a. Czytało mnie do meczu, stoper gotowy, klikam start i lecimy. Wygrywamy to. Pierwszy region to oczywiście Europa, ping jak na razie normalny, ale później zaczną się schody. Lecimy na Snoop Dogga. Widziałem, że Jacob latał na jakieś pipkowate miejscówki, ale ja nie jestem Jacob, tak ja jestem Sigmatek. Pierwszy frag, o w dupę, on ma MK. Nie. A ty wiesz, że możesz strzelać? Dobra, to był jakiś NPC-cik lekki. Kolejny tu jest. Dwóch tam jest. Jeden leży. Nie, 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 do auta ucieka. Co ty robisz? Leży. Co tu robi tyle osób? Jest Snoop Dogg jeszcze. Dobra, problemy lekkie. Giń, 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 giń. Zero masz. Debilu, to mi gana nie piona. Ja nie mam matca. Zajebiście, tu już mi helikopter lata nad głową. Beczki. Wiercą czachę. Oj, mam cię. Przeczytałem go. Biorę furę i dojeżdżamy. Jejku, to jakiś borowiczek chyba. Co to jest za skin?
Cześć, kolego, gdzie jesteś? Nie strzelaj, proszę, jestem niewinny.
Człowieku, dam ci radę. Wpisz kod Matek FM w sklepie i... O, no i cię Snoop Dogg nie będzie zabijał z gazówki. Ja kręcę kółka, a ty go walisz. Czemu ja w ogóle pajacuję? Ja muszę pobić rekord Jacoba. A nie, chłopie, trollować. Im szybciej ich pozabijam, to tym szybciej wygram. Giniesz. Dobra. Jakub to był. Pozdrawiam, Jakub. Gień. Sierpek tu leci. Czekaj, muszę obliczyć trajektorię lotu. Skoro on leci tak, to naprzeciwko jest gdzieś typ. W tym krzaku! Jezus Maria, ale ja to przekalkulowałem! Albert Einstein mógłby się ode mnie uczyć. Ty jesteś niepoważny? Kurde, oczywiście miało być, ale to są emocje, widzowie. To są takie emocje. Plecy masz, plecy, plecy, plecy! Boom! Kajzerka! Ja pierdzielę, sorry kajzerka. Oj, oj, oj. Chodź tu, chodź tu, stary. Wiertło, wiertło ci robię. Let's go, mamy to! Pierwszy win, 20 minut 18 sekund. Wychodzę, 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 wychodzę. Zmieniamy region i lecimy. A jeśli szukacie nowego sprzętu gamingowego w korzystnych cenach, to koniecznie sprawdźcie ofertę od Media Expert. Znajdziecie u nich topowe akcesoria dla graczy, w tym sprzęt od SteelSeries. Dodatkowo jesteśmy w trakcie Steel Deal, co oznacza, że w Media Expert możecie kupić sprzęt od Steela w jeszcze lepszych cenach. Nie brakuje tam również komputerów, laptopów, konsol, a nawet gier. Gwarantuję, że każdy znajdzie coś dla siebie. Dodatkowo W Media Expert możecie kupić nowe zestawy Lego inspirowane światem Fortnite'a. Ja już mam swojego burgera i taką kozacką lamę. Koniecznie sprawdzajcie ofertę Media Expert, link oczywiście w opisie filmu. Ja pierdzielę, 90 pingu, no tutaj już nie jest kolorowo, muszę zagrać jak pipeczka lekka. Lecę na zamek, ale pipi tylko na early, bo jak się zlutuje, to już to jest każdego. Zero ma. Dobra, on to też chyba na 100 pingu gra. Potne piaski, to jest moja miejscowa. O, o, o! Masz zero, giniesz! No i lecimy dalej, to mi się podoba, już dwa fragi ma. Zero ma, leży. O! Mamy snajpera. Tam z tyłu jeszcze jakiś. Ojejku, brownie banana dostał dzwona. Znowu jakiś snajper. Potrącam go na pasach. Nie no, przeskoczyłem mu nad głową. Masz zero. Dobra, leży. Zero ma, leży! Woo! Let's go! Nie no, przecież on nie dostaje hitów, on ma jakąś skórę z kamienia. Co to jest? O, dobra, wreszcie. Lomcia, lomcia, lomcia. Pa! Chłopie, triple edit. Triple edit na middle liście. 3, 2, 1, teraz. O! Jestem najlepszy. Zostawiajcie łapkę w górę za ten strzał. Pa, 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 kolejny. Ojejku, ja tu każdemu główkę urywam. Każdy się budzi w lobby bez czerepka. Dwóch typa. Biją się, biją się. Śmieć, to jest ten lodołamacz. Leży! Piotr Sugar pokonany. Jak dobrze, że ja go zabiłem. Ja wywalam, biorę to. Ja już nie wiem, co wziąć. Giń! Jo, leży. Ja mu współczuję, ja mu tak współczuję. No ale co, byczku, no to jest minigun, to jest właśnie minigun. Wychodzę z meczu, bo nie ma czasu. 41 minut, a mamy już dwa regiony zaliczone, jest bardzo dobrze. Tak się składa, że Media Expert jest jednym z partnerów Jacob Cupa, czyli największej w Polsce serii turniejów dla widzów i streamerów z pulą nagród wynoszącą aż 200 tysięcy złotych. Aktualnie trwają zapisy do Mistrzostw Polski Trio, na których do wygrania będzie aż 50 tysięcy złotych. Liczba miejsc jest ograniczona, dlatego radzę nie zwlekać. Oprócz tego odbędą się również inne turnieje. Ja na przykład wezmę udział w chowanym 30 listopada o godzinie 12. Jeśli jesteście nimi zainteresowani, to wbijajcie na Discorda Jacob Cup, tam znajdziecie wszystkie szczegóły, link standardowo w opisie. Następnym regionem jest Ameryka Północna. Widzowie, ja wyrzucam koronkę, bo tutaj już jest taki tryhard, że ja to po prostu muszę wygrać, a nie mogę się podświetlać. Spas! Dygnął, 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 dygnął. Oj, nie masz broni chyba. Czemu on miał kewa? Aha, bo do kiślu wskoczył. Co ty się tam prujesz z góry? Buu! Co? 40? Oj, jak ja ich szytonuję. Ja pierdzielę, jestem najlepszy. Ja mam chłopie 100 pingu, a ja takie kiwki robię brazylijskie. Siema. Ojejku, któryś pędzi wiatr to był. Siup! 99! Wiesz, co cię teraz czeka? <laughs> Jeszcze mi kilofa załadował. Nie, no to jest przesada. Na razie to mamy same bambiki na tym NA.
O, ale dostał! Ja pierdzielę! 150. Dobra, oddawaj to. Oddawaj mi tego Tomiego. Dostał, ma 0. Leży! On ogarniał, dobrze go zabiłem. Mi dał one shota. Ty jesteś niepoważny chyba. No zabij go, zabij go. Leży. Ja pierdzielę. On miał minigana? Biorę to. Wiertło. Ja nic nie mogę trafić. Leży. Leży. Ale mu lecę na łeb. Jo, dupia. 100. Pyk, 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 pyk. No i leżysz. I gdzie jest ostatni? O, o, o! Ja tu też jakiś borowik. On nie wie, co się dzieje. On nie wie, co się dzieje. Trzeci win z rzędu, dobra. Jesteśmy, widzę, w połowie drogi. A minęła dopiero godzina i 5 minut. Jakbym utrzymał takie tempo, to powiem wam, że będzie naprawdę solidnie. Ale czy na tyle solidnie, aby pokonać Jacoba? Oglądajcie ten film do samego końca, a sami się przekonacie. Nie wiem, lecę siorbanem. Tam mi dobrze poszło, to lecimy jeszcze raz. W ogóle nie wiem, czemu mam 128 pingu na Azji. Zobaczcie. Azja, normalnie mi tu pokazuje 194, a w gierce mam 130 prawie. Pa, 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 pa. Umrzyj. Leżysz. Pierwszy frag na Azji. Dostał! O Jezu, wy to widzieliście? Wy to widzieliście, jak ta kula się zatrzymała? O, w dupę. Dobra, biorę zamiast mini. Siema, stary, potrącam cię. Doktor Doom. Dostał. Leży. Dostał. Giniesz, giniesz, psie. Giń! Nie, no nie mogę postawić nawet ściany, bo mam taki delay. Co to jest za gówno? Dostał, leży, jest! Ja pierdzielę, co to za fight? Widzicie, jak się świecą? To jest człowieku pot. One są całe mokre. O Boże. Oh, Jezu, jeszcze chory jestem.
Quiet.
Queen Slay!
Giniesz. Bibiga. Bibiga, zabili się. Ze snajperki? Najważniejszy pojedynek, widzowie. Dostał. Ja pierdzielę, to jest tryhard. Śmieciu. Nie! Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Top 2 zginąłem, no gorzej być nie może. Ile czasu? Godzina 26. Dobra, no mam jeszcze półtorej godziny, no nawet ponad. Wierzę, że się uda. Ja pierdzielę. Przez ten mecz straciłem strasznie dużo czasu. Zdałem sobie sprawę, że jak chcę pobić rekord Jacoba, to już więcej nie mogę popełniać takich błędów. Wyskakuję i lecimy mordeczki na grotę. Teraz już nie ma miejsca na żadne pomyłki. Ma zero. Ła! Co to? Co ja mam? O w dupę, o w dupę, nie wiedziałem, że to dodali teraz. Podczas nagrywania tego filmu do gry weszła nowa aktualizacja. Niestety, ale serwery nie odpowiadały, a więc zatrzymałem stoper i wróciłem do grania w momencie, gdy wszystko wróciło do normy. Muszę go zabić, muszę go zabić i wygrywam miejscówę. Nie wiem, czemu on w ogóle do mnie przyszedł, ale to dobrze w sumie. Giń. Leży. Ja pierdzielę, ja nawet nie mam miejsca wokół. Zero ma, leży. Cieczko! Jo, dupia, ale to są dymy. Śmieć mi chce Eminema zabić. Zero ma! Leżysz! Sinko ty. Po Eminem uciekamy stąd, bo tu jest za duży dym. Za duży dym tu jest. Giń. Leżysz. Klasa. Mamy ziomeczka.
Giń! Mam zero, ale dobra, zginął. Ma mało. Ej, on ma tu skina rzadkiego! Giń. Nice, leży. Giń, giń. 105 dostał, muszę w niego wjechać, on jest spocony. Jak go nie zabiję, to jest GG. Nice! Zabiłem. Dobra, muszę wejść na hakiel. Dostał, leży. Ale tu już są tacy spoceńcy. Tu będzie, kurde, ciężko, coś czuję. Potrącam go. Albo nie potrącam. To migana ma. Dostał dużo! Muszę go zabić. Wjeżdżam mu do boksa z tym, z minigunem. Leży. Ja pierdzielę, nice. To migana miał. Kurde, ale ja nie mam miejsca. Nie mam miejsca na ten item. 1v1. Dobra, on też jest gównem, też jest gównem. Mamy to. Wychodzę, wychodzę. Nie ma czasu do stracenia. Godzina i 52 minuty. Na pokonanie Jacoba pozostała mi jedynie godzina i 20 minut. Teraz czas na przedostatni region, czyli Brazylię. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to właśnie gramy przedostatnią giereczkę. Jest to oczywiście Brazylia, 160 pingu. Nie wiem, czemu tak mało, bo w ustawieniach nie pokazuje 230, ale spokojnie, nie oszukuję, faktycznie jest Brazylia, lecimy. Lecę na Ice Spice, twarda mania, bo o w dupę, tu typ leci, biorę to, biorę to. Wziąłem! Na 160 pingu! 160 pingu, człowieku, ja mu broń zabieram, rozumiesz to? To typ, to typ. Ma zero, leży. Zabił go Ice Spice! W sensie ją, go, Ice Spice to ona w sensie. Krak. Tych ja chłopowi full boxa robię. Giń! Nice! Nie, ona mnie zabije. Dobra, leży. Nie przytulaj się ze mną, kobieto, ja mam dziewczynę, ja chcę grapplera podnieść. O tu, nie! No i Magda, usuwaj to z filmu, bo zostanę samotnym chłopakiem. O chłopie, złoty charge. To jest ta gra, nie ma opcji, że to przegram. Chłopie, laser mu daje. Leży? Teraz drugi. Ziomek, tu jestem. No dobra, oni zero mieli. Jakiś bambolejlo tu biegnie chyba. Jakiś bambolejlo. On ma kitka! Nie, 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 ja go muszę zabić. Moje auto. On ma wszystko. Jak go zabiję, mam 100% wina. Ma zero. Leży, nice! Ja pierdzielę. Patrzcie, co on miał. Mam skara, złotego charge'a, złotego minigana i granat. On ma pre-edita Co? Co? Co ja mu dałem? Dostał, zero ma, 1 HP. Wal go, wal go. Nice, zabiłem! Ja pierdzielę. Mityczny charge. Skąd on ma też wyrzutnie kitka? Cały lód mam w mitykach. Jest tu. Dostał. On miał zero. Jeden typ. Dobra, no już musisz wyjść z tych domków. Żadnego domku w strefie nie ma. Ja nie wiem. Ej, 100% on jakiegoś buga robi. Jest, wygrałem! Co to było? Najważniejsze jest to, że ja mam jeszcze mega dużo czasu. Jeśli teraz uda mi się od razu wygrać Oceanię, no to przykro mi, Jacob, ale rekord będzie należał do mnie. Zanim polecimy z Oceanią, zostawcie subika, bo aż 80% z was nadal nie subskrybuje mojego kanału. Dzięki. Lecimy, mordeczki, ostatnia gierka, o ile oczywiście uda mi się wygrać. 240 pingu, Oceania, lecimy wyspę Ice. No i co, wygrywamy! Walimy bocica. Bocica Menelica. Oj, ktoś biegnie. Mam wrażenie, że ktoś mi tu biegł. Sejfik otwieram, to już pół lobby nie żyje. Człowieku, wygrywamy.
Leży, miał 0. Z kim ty się biłeś? Dobra, już z nikim. To były borowiczki. Zadymka, zadymka. Leży, nice. 100 white chłop dostaje, rozumiesz? Leżeć. O! Snajper. Snajper na 12, potrącam go. Dostał, 0. Giń. Giń, giń, giń. To był ten tryhard! Dawaj minigana. Zajebiście. Aha! Nie no, fajnie, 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 serio. Leży! Dwie osoby mi zostały. Wszystkich tryhardów wyeliminowałem, mam nadzieję. Biją się, biją się. To jest moja okazja. Moja okazja, muszę wjechać. Zabili się. O, w dupeczkę, no to przypał. Widzę go. Dostał 20. Dostał 0 ma. 1 HP. 1 HP dosłownie. Nice! Mamy to! Udało się! Ja pierdzielę!